Dzień dobry.
Dzień dobry.
Seba, ale mieliśmy się poprzytulać. Co ty, no?
Dobrze, poczekaj, nie? Nie bądź taka nerwowa. Co za... Wszystko naraz nie może być. Chodź.
A co ty dolisz, to nie tak miało być.
Chodź, idziemy. Chodź, najpierw idziemy zarobić pieniądze.
Ty, faktycznie, przecież ja mam tego Brianusza.
No tak, trzeba zarobić pieniądze na Brianusza.
On tam siedzi w Polsce sam, z babcią.
Wiesz, przecież, ale, ale wiesz, że się tak w tobie zakochałem przez to, że po prostu masz syna, który łączy tradycję z nowoczesnością. No bo Brianusz, no Brian, takie zagraniczne i Janusz.
Dlaczego? Nie rozumiem. A Janusz.
No i możesz mówić, a jak, jak na, ile on ma lat?
No tak.
szesnaście, jak mówisz do niego w skrócie?
Nie, on ma jedenaście.
A jak mu mówisz w skrócie?
Yy, Brian, Brianek. Mój Brianek, no.
Ej, Jessica, a co byś zjadła na kolację?
Yy, jadłabym rybę.
Rybę byś zjadła? A ja ci kupiłem słoik smalcu.
Ale, ale ja nie lubię smalcu.
W dupie mam to, czy lubisz smalec, czy nie.
Ale to rybę ze smalcem, dobra?
Tak, ja ci zrobię ten smalec w kształcie ryby.
Czy nie?
Te, ej, ej, zobacz, a może za, załatwimy tego gościa. Ej, oddaj to jedzenie, chodź tutaj. Chodź tutaj. Jak ci się nowy dom podoba?
No dobrze, tylko szkoda, że te drzwi nam wypadły.
Jessica. Wypadły mnie w k***a, to je wyjebałem przez okno. Mówiłem ci, że zupa była zasłona. Przyjechałaś i od razu przesoliłaś zupę.
Ja, ja się starała, no.
A to? A myślisz, <laughs> no dobra, słuchaj, jakoś to obejdziemy.
Starała się. Ty, patrz, jaki...
Ty myślisz, że to dla Brianusza by było dobre? Ten s*** ma jedenaście lat, ale może b***ny się na tym utrzymał, pokaż.
Co?
Ej, Jessica, czemu nie nosisz stanika?
Noszę.
Przecież nie nosisz.
Noszę.
To dlaczego go nosisz?
No, żeby mi cycki nie opadały.
Dobrze, chciałaś się b***ać.
Co?
Chciałaś się b***ać.
A to, to nie przeszkadza.
Jak to nie przeszkadza? Ej, Jessica, chodź tutaj, nie? Te, mówiłem ci o tych wakacjach, że pojedziemy nad morze, nie? Patrz. Jest morze, nie? I patrz, Jessica, tu jest normalnie, tam jest nasz ten, nasz dom, namiot, widzisz?
Nie widzę.
Tam, trochę gnoju przerzucisz po, pra po prawej stronie, jak patrzysz.
Gdzie? Ale czemu gnoju?
No gnoju trzeba przerzucić, żeby tam pomieszkać chwilę, nie?
A u, u sąsiada, tak?
No, u sąsiada, to znaczy my będziemy jego sąsiadem, jak przerzucimy gnój. Powiedział, że sześć kilo gnoju ma po owcach za domem.
A, ty, a to tam już rozstawiłeś?
Rozstawiłem, no. Musimy gdzieś spać.
Fajnie.
<laughs> Te Jessica, chodź, coś ci pokażę, nie?
<laughs>
Te patrz, narkomany strzykawek szukają.
Ale dlaczego strzykawek?
Strzykawek, żeby se w żyłę dać, narkotyki, żeby zażyć.
To może wyrzuca, tak?
Ja, patrz, zobacz, tutaj gdzie...
Ale pełne czy puste?
Tutaj nawet dzieci w, ży w żyły później se dają. W żyły. Ci mówię akurat. Ty, ty, nie dawaj se w żyły. No, się wydupił naćpany. Zobacz, jaki naćpany, widziałaś? Leży naćpany. No, żech mówił, nie dawaj se w żyły, nie? Te dzieci takie głupie w tych czasach.
Ej, patrz. A tu, może pójdziemy tu na dyskotekę. D J Motors gra. Co ty na to? Dzisiaj chyba.
Jo, jo, a to chyba on tutaj przechodził nawet przed chwilą.
Patrz, od, ty... <laughs> od tysiąc dziewięćset...
Ty, mi się wydaje, że to je on.
Ty patrz, to mój rocznik jest, osiem dwa.
Ty, ty, ale patrz, to je on. Ja już widział, on nam poko pokazał nam jakieś znaki.
Ale to co, on wyszedł? Nie będzie tej dyskoteki.
Znaki pokazał. Jadłabyś kurczaka?
Zjadłabym!
To patrz, kur... to jest morski kurczak. Kur... chodź tutaj, kur... jedna. Dawaj, ja cię dojadę. Dawaj, kurwa. Chodź tutaj, kurwa. Ja pierdolę, kurwa. Te, wiesz co, sorry, nie? Ale mi te pitły mnie te kurczaki. Chodź, kur... idziemy na busa i idziemy ukraść kur... supermarketu. Albo no ja już nie wiem, są.
Albo rybę po prostu znajdziemy.
Ryby? Te, to tam są rybacy.
Raka.
Idziemy zobaczyć tych rybaków.
Raka.
Ja pierdolę, jakie kotlety k***a, na plaży leżą. Te ciulu złoty, nie? Dawaj te kotlety.
A jakąś szuflę daj, żeby to nam...
Ty, ale on mnie tu... Ja się boję tego w ciul, nie? Ja cię dupcza.
Bo to krwiste jest.
Krwisty bewsztyk. Ja cię dupcza, patrz, jakie floki. Kurwa, człowieku.
Chodź tu, Seba, jeszcze niebieski kotlet sobie.
Ja cię dupia, a ten niebieski to jest kurwa skąd?
Czekaj, ja to spróbuję jakoś nabrać.
Jaki dupny. Jo, on cię udupi ten kotlet. Uważaj! Jessica, a co ty byś chciała od życia?
Chciałabym zjeść tego raka dużego i mieć, napić się wina i mieć spokój.
Raka? Mój stary ma raka. <laughs> Mój stary ma raka. Ja raka jąder, ja ci załatwię, to zjesz takiego raka.
Ale ja, ja to,
Ja bym nie był taki pewny, raka, raka.
ja bym chciała raka tego, co żech widziała w tym sklepie dzisiaj rybnym, widziała dużego raka tu i takiego raka bym zjadła.
A żur ci nie wys... W głowie ci się dupi. W głowie ci się dupi od tych raków. Jo, żebyś zjadła.
Potem bym chciała mieć spokój.
Te k***a, gdzie ty jesteś? Ja pierdola, co ty żeś zrobiła? Dziołcha, ej, co ty tu żeś zrobiła?
Ej, wie...
Co ty żeś zrobiła?
Wliłam się w dziurę, mogę.
Ja pierdolę, co ty, że jesteś podupna?
Zaklinowała mi się dupa.
Piona żeś mówił, mówił żeś ci, że masz murzyńska dupa i teraz żeś się zaklinowała.
Po... Pomóż mi. Pomóż mi.
Nie, k***a, cię tu zostawia i będzie zaraz przypływ i cię zjedzą, k***a, te mewy.
Nie zostawiaj mnie tutaj, chłopie.
Nie, no muszę cię zostawić. Hopie.
Nie,
Znaczy, dziocha, muszę cię zostawić.
nie gadaj do mnie, chłopie, ty ciulu.
Hopie! <laughs> Umrzesz tutaj zjedzona przez te kurwa.
Pomóż mi, wyciągnij mnie z tej dziury, bo mi się dupa zaklinowała.
Nie. No ale ci mówił, że żebyś nie jadła tyle tych klusek, kurwa.
Daj mi rękę.
Żeś zeżarła, że szesnaście klusek na kolację, a ja pierdolę, nie. Ja pierdolę, no nic, no już po prostu nie wytrzymałem, bo tak pierdolała, najebała się, najebała, leżała, no to już wziął, że wykopał jej grób. Taki tu jest grób zrobiony. No i że ją zajebał, katakumba teraz zrobiłem i ona tu leży. A mówi, kurwa, hopie, hopie, nie będę dupcyć nic. I tak zaczęła dupczyć, że już musiał ich ciulnąć.